Po Nowym Sączu jeżdżą cztery samochody elektryczne. Posiadaczem trzech jest Leszek Gieniec. Właściciel chwali je sobie i przekonuje, że podczas jazdy zachowują się dokładnie tak samo jak pojazdy napędzane silnikami spalinowymi. Natomiast różnice pojawiają się w przypadku eksploatacji.
Tutaj przy samochodzie elektrycznym nie, nie mamy skrzyni biegów, nie mamy alternatora, rozrusznika, nie mamy również żadnych olejów, więc samochód jest bardzo mało obsługowy, czy ewentualnie mały jest koszt obsługi takiego samochodu.
Od kilku lat auta elektryczne zyskują coraz większą popularność, między innymi dlatego, że potrafią osiągać porównywalne prędkości do tradycyjnych samochodów.
Te samochody według producenta mają prędkość maksymalną sto czterdzieści cztery kilometry na godzinę, natomiast sprawdzaliśmy do stu sześćdziesięciu, rozpędza się płynnie i błyskawicznie.
Niestety przy takich prędkościach zużycie energii gwałtownie wzrasta, a co za tym idzie, znacząco skraca się również jego zasięg, a ten nie jest imponujący. Prezentowany Nissan Leaf przy spokojnej jeździe może maksymalnie pokonać dwustukilometrowy dystans. Później konieczne jest ponowne naładowanie akumulatora. Może się odbywać ono w warunkach domowych.
W warunkach domowych praktycznie wpinamy tylko kabel do samochodu, a drugą część kabla do kontaktu. Taka ładowarka ma szesnaście amperów i naładowanie samochodu od zera do pełna na zwykłym gniazdku trwa około ośmiu godzin.
A to kolejna bariera w rozwoju tej technologii. Lepszym rozwiązaniem są specjalne stacje ładowania, w których cały proces trwa około pół godziny. Niestety tych w Polsce cały czas brakuje. Jednak zdaniem Leszka Gieńca w tym przypadku rekompensatą jest niska cena użytkowania pojazdu, szczególnie gdy ładowanie dokonuje się w nocy.
E, takim samochodem e, przy normalnej jeździe potrzebujemy około dwunastu kilowatogodzin na przejechanie stu kilometrów. dwanaście kilowatogodzin przy cenie trzydziestu groszy jest to trzy złote sześćdziesiąt groszy.
Warto również dodać, że samochody elektryczne nie generują żadnych spalin, a to odgrywa niebagatelną rolę w utrzymaniu czystości powietrza w mieście. Piotr Szewczyk, który również użytkuje samochód elektryczny, zwrócił uwagę na jeszcze inny aspekt.
Pierwszy raz, jak wsiadłem do tego samochodu, byłem zaskoczony tym przyspieszeniem, ponieważ miałem możliwość jeździć różnymi samochodami i powiem szczerze, że naprawdę to robi wrażenie. Moment właśnie startu jest bardzo fajny. Jest przyspieszenie, powiedzmy, porównywalne do przyspieszenia w, w samolocie.
Niestety w popularyzacji samochodów elektrycznych czynnikiem hamującym są również koszty zakupu, które znacznie przekraczają sto tysięcy złotych. Zdaniem specjalistów branży samochodowej właśnie ten czynnik jest główną barierą w rozwoju tej technologii w Polsce.